Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. I ten tłusty bit. Weselny klimat, weselny klimat, weselny klimat, weselny. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Lecą już cygańskie hity, był początek znakomity, bo tańczyła para młoda, więc przy stole siedzieć szkoda. Skaczą Stefan i Tereska i sukienka jej niebieska. Polej, polej z tej butelki, a przyłączę się. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Przyszła pora na rodziców, co nie bali się kredytu. Niech zabłysną na parkiecie, zdrowie pierwsze, drugie, trzecie. Dzięki nim cała zabawa, więc należą im się brawa. 100 lat, 100 lat, gorzko, gorzko, świat wiruje w nas. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia.
Witamy młodą parę!
A my się właśnie wypuścimy, tato, nie!
Wróżby i zaklęcia, szczęścia nie dał żaden z was. Siwy koniu, kary koniu, miłość opętała mnie. Lecz nie powiem nic nikomu, nikt nie dowie się. Siwy koniu, kary koniu, miłość opętała mnie. Lecz nie powiem nic nikomu, nikt nie dowie się.
Wszystkiego najlepszego życzymy.
Drodze życia.
Miłości dużo. Rozwoju gospodarki i jeszcze więcej miłości hektarów. Wkładamy na ręce pani stanu.